O, i tak sobie tutaj już mam wyjęte, wyjęty ten elektryczny mm, wkrętak akumulatorowy. Telefon oczywiście rozłożony, już jedną śrubę wykręciłem i zobaczcie, o tak, tak ładnie nim można tutaj odkręcać. Bez problemu to idzie. Także tutaj przy telefonie się specjalnie nie, nie męczę, chociaż Chociaż tak jak mówię, no jest, jest wygoda, wiecie. Chociaż tych śrub tutaj, które są pod, pod klejem, to być może o, nie wyciągnę, ale i tak będę musiał, sklejając go, jeśli go szybko naprawię, to, to i tak będę musiał tutaj oczyścić sobie. Tutaj o. Śruba została, nawinął się klej. <laughs> Dobra, potem sobie oczyszczę. Tylko nie wiem, czy akurat, słuchajcie, nie wiem, czy nie będę musiał tutaj w jakiś sposób przyinterweniować, bo bo tutaj się skryła śruba i tak jedna, i tak jedna się skryła, więc ją tutaj troszkę muszę odsłonić. Właśnie to zrobiłem. Dobra, mamy to. Ale to i tak mi nic nie da, bo muszę telefon cały tu otworzyć, więc, więc tutaj kręcę dalej. Także yy, pojawię się za chwileczkę, jak sobie już to wszystko odkręcę. Do zobaczenia.